Ostatnio wygrana z K S Warszawa, K S G Warszawa. Teraz y, przyjdzie spotkanie u nas y, w sobotę z Imielinem. E, Piła gra z kolei z K S G Warszawa. E, rozumiem, że kończymy ten rok z przytupem, wygrywamy to sobotnie spotkanie, jakby powiększamy przewagę w tabeli i nowy rok spokojnie zaczynamy granie swoje jeszcze na wyższym poziomie.
No dokładnie tak, nic dodać, nic ująć. No mocno się nastawiamy na ten mecz, jest to ostatni w tym roku i, i chciałbym, żebyśmy sprawili e, takie podziękowanie dla naszych kibiców za to, że przez cały sezon nas bardzo mocno wspierają i chciałbym, żebyśmy podziękowali w ten sposób, że zagramy bardzo dobry mecz i skończymy go wynikiem zadowalającym dla nas i skończymy rok na fotelu lidera.
To zapraszamy na to spotkanie. Przypomnij kiedy, w sobotę.
W sobotę o godzinie szesnastej zero zero zapraszamy.
Zapraszamy.